Widzowie, no ja nie widzę opcji, jak obejrzeć pana Frytoxa, nie? I tu jest o cheaterach, a my, jak wiecie, na premierach ile mamy? Ile tych meczy mamy na premierach? trzydzieści ponad? Chyba trzydzieści, nie? No to tam trochę czterech cheaterów złapaliśmy, <laughs> ale jak na razie dwóch było ze mną, no i dwóch przeciwko grałem i dwa razy wygrałem z cheaterami, to jest w ogóle, no super. No i zobaczymy, co tu Frytox, a ja wiem, kto tu ma bana, no tutaj to tyle ludzi miało bana, że szok i tak se grają w C S A, nie? A Steel, który mecz obstawił, bana miał na dziesięć lat ponad od Valve i wiecie, i tam ekipa.
To nieodłączna część C S A.
Jeszcze raz.
Cheaterzy to nieodłączna część C S A.
one v one, Kelly against Pasha, the two players who've stepped up phenomenally for their side. Pasha.
I can't believe what I'm witnessing right here.
Oh, Kelly!
Wow. Get out of here.
Kelly!
Get out of here.
Can you believe it?
Bo my to oglądaliśmy już, y, tylko u Klepsydry chyba, nie? Ale tu zobaczymy, co Frytoox ma do powiedzenia na temat cheaterów, bo na pewno wydaje mi się, że więcej znalazł, nie? Bo wiem, że Jimcat miał bana też, Crims miał chyba bana, Wagbana, ja to nie wiem, nigdy Wagbana nie miałem. I zobaczcie, jakie gwiazdy, nie? Może tu jest klucz do tego, widzowie. Żeby zostać gwiazdą, to trzeba pierw się odpalić. Wtedy łatwiej ci się gra. Wiesz, jak wychodzić, wiecie już za każdego kąta, gdzie chce wszystko celować.
Did Emilio just get V A C banned? What?
No, Emilio to też.
What?
A ten mecz oglądałem na live'ie.
What?
Że typ dostał Wagbana.
<laughs>
Flamie is already on the site, and while Seized is rotated around, how does Flusha find him in the smoke like that? The hell is going on? Six seconds? Five seconds?
Flusha, to jest ekspert od zadań specjalnych.
And well, it's a one-on-one now. Seized is rotated on to the site. Flusha's only got the three bullets, but he's given time to reload. And now it's all on Seized. He's gonna use that incendiary to force him out into the open, and Flusha with the clutch.
O.
Bo niestety V A C nie jest najlepszym antycheatem na świecie i rzadko kiedy kogoś zbanuje.
Jak nie, teraz się dobrze gra po tym update'cie, widzowie, nie? Cheaterów za dużo nie ma, ekstra się gra. Czasami tam już może spinbotów nie ma, ale tam czasami z W H gościu się odpali, to wiadomo. Chociaż jak wtedy graliśmy, to miał typ aimbota chyba, nie? Jak tych dwóch haksów miałem, tych kumpli, to oni chyba mieli aimbota akurat. Ale takiego lekkiego, nie kręcili się, oni wiedzieli, jak go ustawić, to już byli profesjonaliści na premierze. Ale uważam, że po tym nowym update'cie, teraz dzisiaj ile? Trzy? Zagrałem premiery? Trzy, cztery i ani jednego haksa nie było na premierze, nie? Więc no, ten trust factor, tam, tam tak on się tak nazywa, co wprowadzili i ten Wagner trzy zero na większej ilości serwerów, no może coś wykrywa. Melduneczek, widzowie, chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie trzydzieści pięć procent więcej do depozytu przy wpłatach oraz trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
Ale czasem zdarzy mu się zadziałać i nawet potrafi zbanować jakiegoś progracza.
No.
Dziś pogadamy sobie o znanych graczach, którzy kiedyś mieli waka. Nie ma ich dużo, bo większość to no-name'y, ale udało mi się wśród nich znaleźć kilka znanych ksyw, które mogą was zaskoczyć.
Mhm.
Dziękuję wszystkim wspierających, jesteście totalnymi szefami i już was trochę jest.
No, też dziękujemy.
I dla wspierających jest taki digielek do wygrania, więc warto zainwestować, stary. Subskrybujcie kanał. Pierwszy na naszej liście jest Jimhat, który dostał waka w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku.
No. Bo teraz waka masz na pięć lat, nie? Chyba. Chyba tak to wygląda, że waka dostaje się na pięć lat. To też jest dziwne ogólnie, że bana za oszukiwanie dostaje na pięć lat, a za matchmaking dostał styl na całe życie prawie. To jest dopiero fenomen, nie? I to jest najlepsze, że Valve nawet nie ukróciło ich banów, jak oni się odwoływali. No, no tak to jest, no.
A był to ban za cheating w matchmakingu. Jimmy miał wtedy zaledwie jedenaście lat i nawet nie myślał o tym, że C S w przyszłości może być jego sposobem na życie.
No.
Trzy lata po otrzymaniu waka trafił do swojej pierwszej drużyny.
Mhm.
I ktoś może być zdziwiony, że jakaś drużyna chciała gracza z wakiem, ale tak naprawdę wak to nie jest jakaś tragedia dla gracza, bo w sumie to jedynie na dużych turniejach nie można grać.
Mhm. W sumie racja. Ogólnie jak masz waka, to nie możesz grać tylko i wyłącznie chyba na majorze. Na wszystkich turniejach raczej możesz grać. No chyba że organizator ci zabroni, ale no tu tam było kilku zawodników, co mieli waka i grali normalnie, nie?
A że Jimhat miał piętnaście lat, to o dużych turniejach mógł co najwyżej pomarzyć. Przez półtora roku tułał się po różnych przeciętnych drużynach, aż w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego został podpisany przez Akademię MOUZ. Cały czas miał wtedy waka, ale było wiadome, że po pięciu latach od blokady ban zostanie zdjęty. A został zdjęty w styczniu dwa
Na turniejach wspieranych przez Valve nie możesz grać. No tak, no to tylko, to tylko na majorze, nie? Tylko na majorze nie możesz grać, a tak to przecież później możesz grać już, nie? Jak już miałeś waka jednego.
tysiące dwudziestego trzeciego roku. I pół roku później został powołany do głównego składu MOUZ, w którym gra do dziś i nawet znalazł się w top dwudziestu graczy zeszłego roku, więc jak widzicie, wak nie był dla niego jakąś zbytnią przeszkodą w zrobieniu kariery.
Mhm. Pomógł! Pomógł!
Kolejny jest Z T R. Nie ma praktycznie żadnych informacji o jego banie, wiemy tyle, że był za cheating i został nałożony gdzieś w dwa tysiące piętnastym roku,
O kur... To, to, to ja nawet nie wiem, że Z T R miał bana, nie? Też. Ludzi to w ogóle te waki miał od profesjonalnych zawodników. To jest dla mnie jakieś nieprawdopodobne, ej. Nie każdy odpalony biega teraz, gra profesjonalnie.
gdy Z T R miał dwanaście lat. Mając bana, tułał się po różnych no-name teamach, aż pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku trafił do Akademii N I P U.
Mhm.
Co ciekawe, mając dalej aktywnego VAC-bana, został powołany do głównego składu N I P U, z którym nawet doszedł do półfinału na E S L Pro League i jest chyba jedynym graczem w historii, który zaszedł tak daleko na tier jeden turnieju, mając VAC-bana.
Mhm.
To też pokazuje, jak bardzo nieistotny jest VAC-ban, bo nie dyskwalifikuje cię praktycznie z żadnego turnieju poza majorami.
Mhm. No.
I tutaj nie wiem, czy to zależy od rodzaju waka, bo co innego, gdy gracz dostaje waka będąc dzieciakiem, a co innego, gdy dostaje go już będąc profesjonalnym graczem.
No jasne.
Więc w takich przypadkach organizatorzy turniejów mogą nieco przychylniej patrzeć na takiego gracza.
Mhm.
Ta
No pewnie tak, ale wydaje mi się, że tu Bardziej chodzi o te turnieje Valve. No słuchajcie, no jak ktoś ma VAC bana, no to czeka, aż mu zejdzie, nie? Zazwyczaj, żeby, znaczy jakaś organizacja, może tak powiem, organizacja, dajmy na to, jest dobry zawodnik, miał VAC bana trzy lata, cztery lata temu, ale wie, że teraz nie haksuje, dobrze gra, no to oni też czekają, aż ten V A C zejdzie, nie? Zazwyczaj tak jest to robione. No ale dla mnie, czy to powinien być do... Widzowie, a jaka jest w ogóle wasza opinia? Czy waszym zdaniem V A C powinien być dożywotni? Jaka, jaka wasza jest opinia? No bo stary, ty dostałeś Wawrzyniu bana za skin changera, bo Valve okradałeś, dlatego, widzisz, a on nie okradał Valve, no. Czyli większość mówi, że dożywotnie, tak? Powinien być. Znaczy, <clears throat> słuchajcie, ogólnie powiem wam, jaki jest problem, nie? Z tym V A C banem. Był taki gracz jak Robin, nie? Znacie takiego gracza jak Robin? On to jest szwedzki gracz i on dostał V A C bana, nie? On dostał V A C bana i on dostał niesłusznego V A C bana. Bo on dostał bana za grę, gdzie tam odpalił speedhacka w grze Infestation, nie? I dostał bana w C S-ie. To jest najlepsze. Dostał bana w C S-ie, a w C S-ie nigdy, nigdy nie haksował. <laughs> A w Infestation bana nie dostał. Rozumiecie? Dostał bana w Infestation, a nie dostał bana w C S-ie. No i wtedy, no nie wiadomo, co z tego osobą zrobić, nie? No bo w tamtej grze nie oszukiwał. I teraz, wiecie, i to można powiedzieć, że ten V A C to nie działa prawidłowo, nie? Że zbanował gościa na odwrót, no, no nie na odwrót. Czy na odwrót ja powiedziałem, jak? No powiedziałem, że dostał bana w Infestation, a w C S-ie... Znaczy, dostał bana w C S-ie, a w Infestation nie dostał. O tak, dobra, jest okej. Dobra, no, no tak, bo na odwrót powiedziałem. Jasne. I słuchajcie, i teraz zobaczcie, że no V A C nie działa prawidłowo, uważam, bo no powinien dostać bana właśnie tylko w tej grze Infestation, tak? Chociaż tylko no, tam nie ma V A C-a, ku-, przecież. Tam nie ma V A C-a. To on nie powinien działać w innej grze przecież, nie? I zobaczcie, i dlatego moim zdaniem dają bany na pięć lat. No nie wiem, może kur-, słusznie, to gościu po pięciu latach se wróci. I też oni nie są pewni swojego anti-cheata, uważam, nie? No War Z piękna gra, ja też uważam, no Infestation, ale tą grę zabili deweloperzy i zabili haksy, nie? To zabiły haksy tą grę, ja uważam też piękna gra, no ja w to y, grałem dłuższy czas, Infestation War Z, naprawdę długo grałem z kumplami i dla mnie to były moje najlepsze lata w graniu, nie? Ta gra miała coś takiego, żadna gra mi tyle frajdy nie sprawiała jak Infestation War Z, nie? Żadna gra. Nie wiem, czy ktoś z was grał w tą gierkę, ale no była najlepsza. Ale szkoda, nie? Szkoda ogólnie po prostu sytuacji z Robinem, bo gościu był uziemiony. Słuchajcie, on się odwoły-, odwoływał tyle lat i po kilku latach dopiero się Valve do niego odezwało, rozumiecie? To jest w ogóle hit.
Zaraz po Prolidze Z T R dostał unbana, mimo tego, że miał perma. Dlaczego? piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Valve zaktualizowało zasady dotyczące V A C banów i od tego momentu wszystkie V A C bany profesjonalnych graczy są na pięć lat, a nie na zawsze.
No. No.
Ale z małym twistem, bo tyczy się to tylko graczy, którzy nigdy nie brali udziału w turniejach sponsorowanych przez Valve, ani w kwalach do tych turniejów.
Aha. No to czyli...
Czyli Emilio raczej no mu ban nie powinien zejść, nie? Bo brał udział, y, bra, brał udział w majorach, w kwalifikacjach, no czyli no to, to kumam akurat. To czyli, no to jest ogólnie teraz to, to jest niezłe wyjście, nie? Ale ja i tak uważam, że za match fixing, no to powinien być krótszy ban na pewno niż y, za VAC bana, tak mi się wydaje. Chociaż za jedno i za drugie powinien być z pięć lat. Tak dłużej, jak długo, dłużej się zastanawiam, to za jedno i za drugie powinien być pięć lat V A C ban. Znaczy ban po prostu od Valve, nie? Nie powinno być takiego czegoś, że jeden ma dłużej bana, drugi nie, no.
Więc można powiedzieć, że tyczy to się tylko graczy, którzy dostali bana przed rozpoczęciem kariery. Dlatego taki Kukli dalej ma bana, bo dostał go po tym, jak grał na Majorze.
Mhm.
Niedługo po otrzymaniu unbana Z T R zagrał na turnieju sponsorowanym przez Valve, czyli Flashpoincie, i był częścią pamiętnego meczu na Anonymo.
No tak, no.
Po tym turnieju wrócił do Akademii N I P-u, bo w głównym składzie był jedynie stand-inem, no i wtedy jego kariera mocno zwolniła, bo trafił do Godsent, w którym grał przez chwilę, potem Metizports, gdzie też za długo nie pograł, no i teraz trafił do Game Religion, gdzie powoli się odbudowywuje.
Znaczy, wiecie, match fixerów i cheaterów, ja też uważam, no, że nie powinno się robić takich rzeczy. Ale pięć lat ban to i tak jest, widzowie, tyle, że o tobie ludzie zapomną. Już, już nie wrócisz do grania profesjonalnego. Jeśli grałeś profesjonalnie i dostajesz na pięć lat bana, to już nie wrócisz do grania profesjonalnego. Nie masz szans. Nikt cię nie weźmie już, nie?
Ma dopiero dwadzieścia jeden lat i jest iglem, więc jeszcze wiele lat przed nim i zobaczymy, co uda mu się osiągnąć. Wtrącę się na chwilę, bo mam do was dwie sprawy.
Mhm.
Pierwsza, wbijcie do mnie na Discorda, widzowie, możecie tam ze mną popisać i czasem pograć na streamie.
No, wbijajcie.
No i konkurs na W P się zakończył, co prawda z jednodniowym opóźnieniem, ale chuj tam.
Ja też będę wbijał.
Mam dla was kolejny na taką piękną emeczkę. Jedyne, co musisz zrobić, to zasubskrybować kanał.
Krst, dziękuję za premika, piąty miesiąc. Bardzo dziękuję, witam.
Ma na co czekać, stary, losowanie już pod koniec lutego. Kolejny jest Krims. Jego ban trwał zaledwie trzy dni i daję to tutaj jako ciekawostkę, bo był to fałszywy ban, którego w tamtym czasie dostało wiele graczy.
A, on dostał na chwilę, no.
Za co był ten ban?
Dużo graczy dostało.
Był to ban za granie na esportalu. Jest to taki Faceit, tylko że bardziej casualowy, czyli coś pomiędzy zwykłym matchmakingiem a Faceitem. No
A ten S-Portal to istnieje jeszcze, czy to nie istnieje? Działa cały czas S-Portal, tak?
No i w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku poszła fala VAC banów dla ludzi, którzy właśnie grali na tej platformie, a wśród nich znalazł się Krims.
Mhm.
Chuj wie, co on tam robił, bo gracze tego kalibru raczej tam nie grają, ale możliwe, że chciał sobie posmurfować i przez przypadek nadział się na falę fake banów.
Mhm.
Dosyć zabawna sytuacja i daję to tutaj w ramach ciekawostki i żeby pokazać, jak cudownym narzędziem jest VAC ban. Jamppi może nie jest jakimś turbo znanym graczem, ale był twarzą zmian, które Valve wprowadziło w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo Jamppi był jednym z największych fińskich talentów,
No, on haksował. Ale dobry był ogólnie ten y, Jumpy, był w chuj dobrym zawodnikiem. No ale VAC ban to dużo przekreślił i poszedł to na Valoranta. On dalej gra Valoranta? Czy nie? Gra Valoranta dalej, tak? No też y, ten VAC ban mu przekreślił bardzo du dużo rzeczy, dlatego też poszedł na Valoranta. Inaczej, gdyby nie miał tego VAC bana, uważam, żeby dalej grał w C S A, bo on był no naprawdę dobry.
oraz ogólnie bardzo obiecującym graczem. Nawet miał okazję grać w głównym składzie E N C E, w którym jednak zbyt długo nie pograł właśnie przez VAC bana, którego dostał gdzieś w dwa tysiące piętnastym roku, gdy miał czternaście lat.
No właśnie, no.
Finalnie jednak Jamppi się poddał w walce o bana i postanowił się i pójść na Valoranta. W ogóle jak
Dobrze powiedziane. S**ć się. Można powiedzieć jeszcze gorzej.
patrzę na historię Jamppiego, to strasznie mi przypomina historię Patitka, czyli Polaka, który też miał waka i poszedł na Valoranta. Nawet kiedyś film o nim nagrałem. Jamppi, podobnie jak Patitek, osiągnął myślę spory sukces w Valorancie.
No Patitek też VAC bana miał.
I co ciekawe, Patitek nawet wszedł w miejsce Jamppiego w Team Liquid. Pamiętaj, wróci do C S A? Nie wiem, nie znam go, nie pytałem, ale raczej nie ma na co narzekać w tym Valorancie. Przedostatni na naszej liście jest K S, czyli
Ej, ogólnie z tym Patitkiem to nie była jakaś drama, że tam go ktoś podjęł. On tam chyba grał w X-Comie albo Venatores. Oni wygrali na V P, tak? I oni mieli polecieć na Lana. Ej, to, to, tak, to tak nie było? To takie coś... Była taka akcja chyba, nie? Teraz e, przypominam. I, i go Patitka podpier... Moniacz go podjebał? Co ty gadasz, Destroy? No niemożliwe. Na, dobrze, na V cztery miał lecieć, dobrze piszecie. To w C S G O było, no tak. I oni wygrali i go podpili, ty. Konfidenci, co? Mono nie, no Mono nigdy by tak nie zrobił, stary, on jest Elbląga. Tutaj chłopaków się nie sprzedaje, pamiętaj. No wtedy to była właśnie akcja z tym. Cieszyli się, cieszyli i chuj, działa wytoczyli na nim.
czyli obecnie gracz Pain. Dostał bana w dwa tysiące osiemnastym roku za Skin Changera, a miał wtedy piętnaście lat. Co ciekawe, próbował ukrywać swojego bana. Jak grał dla Daytona Gaming w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to podczas jednego z turniejów, który był sponsorowany przez Valve, drużyna została zdyskwalifikowana, a on sam posadzony na ławkę.
No.
Pół roku później trafił do Akademii Furii, w której siedział przez dwa lata i na dwa miesiące przed końcem bana trafił do Pain, w którym
Ale za skin changera dostaje się VAC bana w ogóle? Co wy gadacie, kurwa, ty? Ja to nie wiedziałem, że za skin changera dostajesz normalnie VAC bana. Myślałem, że dostajesz bana na trade'a. Bo Michu ogólnie też ma bana, nie wiem czy wiecie, tylko odbanowali z tymi skinami, bo Mi- Michu miał bana za zmień... Też ja nie wiem, czy za skin changera, czy za coś, on nie mógł normalnie wymieniać się skinami, bo on dostał bana na trade'a od Valve, coś takiego, ale nie wiem dokładnie za, czy, czy to za skin changera, czy za co, nie wiem za co. Ale ja nie wiedziałem ogólnie, że na, za skin changera dostajesz normalnie bana, nie? Ale w sumie to <laughs> za skin changera dostajesz gorszego bana niż za haksowanie, no bo okradasz Valve, można powiedzieć, no to oni na bombie są wtedy.
jest do dziś. K S wybitny nie jest i nawet trafił na moją listę najgorszych graczy, ale jest młody, więc zobaczymy, co jeszcze z niego będzie. Ale bawi mnie, że za taką błahostkę jak Skin Changer jest VAC ban i to kurwa permanentny.
No.
Jak dla mnie to taki ban na miesiąc to powinien być max, a nie że ziomek, który chciał pograć ze skinami, dostaje taką samą karę co jakiś spinbot.
No.
No
Znaczy, ja też tak uważam, że ban za skin changera, no to nie powinien być przez, przez dożywotni, no słuchajcie, no to nie jest normalne, nie? Jak, jak dla mnie. No ale jest jak jest, no. Wiesz, no typ chce sobie pograć skinami, wiadomo, nie chce na gierkę wydawać, no ale wido- widocznie Gaben, no to jest strasznie wkurzony, jak No tych skinów nie kupujesz, nie? Jest na ostrej bombie, no bo jak ty właśnie gra z W H i innymi rzeczami, no to kurwa, <laughs> dostanie krótszego bana niż za skin Changera, stary ty.
Ale cóż,
No to jest w ogóle hit.
witamy w C S-ie. Się jeszcze tak na chwilę wtrącę, bo od dziś w poniedziałki, środy i piątki będą streamy tutaj na YouTubie oraz na Twitchu, do którego link macie w opisie.
Mhm. No i dobrze.
No i fajnie, gdybyście wpadali na te streamy, nie?
Wchodźcie do Frytoxa na Twitcha.
Zaczęliśmy od gracza Mouse, to też graczy Mouse zakończymy, bo to również zaliczył VAC bana w swoim życiu, a dostał go w dwa tysiące szesnastym roku za cheating, a miał
O kur... też miał Wagbana? Ja pier... to wszyscy haksują, ty. Rozumiecie? Ej, wszyscy haksują. To są na tier jeden. To jest, to jest nieprawdopodobne. No w Mouse sami cheaterzy. Torzi i masz Jim Hata. No wszyscy odpaleni. A może coś w tym było, trzeba było kiedyś grać odpalonym, nie? Waka dostajesz, wiesz jak już się poruszać. Każdy na czysto.
wtedy czternaście lat.
Człowiek jest uczciwy i go ma.
Torzsi bardzo długo musiał się męczyć, bo już półtora roku po banie zaczął grać w teamach, aż finalnie w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego trafił do Mouse N X T, gdzie czekał na unbana, którego dostał w listopadzie tego samego roku.
Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz? Wygraliśmy S E. Nowy P K? No to obejrzymy. Mhm.
Torzsi oczywiście dalej gra w H F MOUZ i nawet znalazł się na liście dwudziestu najlepszych graczy zeszłego roku, na co zbytnio nie zasłużył moim zdaniem, ale cóż, Torzsi też jest chyba pierwszym graczem w historii, który miał VAC bana i potem znalazł się w top dwadzieścia graczy.
Mhm. Też nie zasłużył, no. W ogóle. No normalnie, stary, on już jest doświadczonym zawodnikiem z wagbanami, no. No to chyba musiał kiedyś wylądować, nie?
Bo jak patrzę na listę zbanowanych, to nie widzę tutaj nikogo z top dwadzieścia poza nim i Jimpphatem, ale Torzsi był na dwudziestym miejscu, więc był prędzej ogłoszony niż Jimpphat.
Siema, Tox.
No i to tyle. Więcej znanych graczy z VAC banem niestety nie ma, ale zrobię w przyszłości kolejny odcinek z banami z innych platform, bo jest tego naprawdę sporo i możecie się nieco zadziwić.
Ciekawe. Mhm.
A na dziś to tyle i widzimy się w kolejnych filmach i dzisiaj na streamie, widzowie.
Dzięki, dzięki. Super, super, siema.
Siemano. Cheaterzy to nieodłączna
Ale zobaczcie, ile ludzi z tier jeden haksowało, nie? No dla mnie to jest nieprawdopodobne. Dla mnie to jest nieprawdopodobne. To jest po prostu jakiś p***ny hit, nie?